Jak Państwo wiedzą, w rajdach kierowca to pięćdziesiąt procent załogi. Jest jeszcze pilot Maciek Baran, którego w tej chwili zapraszam. Panowie, nasiedzicie się sporo w tym sezonie w samochodzie, więc na razie proponuję wam te oto wygodne foteliki, tak jak w aucie. Robert po lewej, Maciek po prawej.
Dobra, niech będzie. <laughs>
Chyba niczego nie pokręciłem.
W tym roku się nasiedzimy w, w aucie, także <laughs> dobrze było postać.
Robert, Wyspy Kanaryjskie za tydzień, tak? Za miesiąc debiut w rajdowych Mistrzostwach Świata. O tym debiucie już zdążyłeś tutaj wspomnieć, ten bardzo długi O S, ponad pięćdziesięciokilometrowy, łącznie prawie czterysta kilometrów O S-owych. No i ta nawierzchnia szutrowa, na której jeszcze nie testowałeś. Powiedz, jak do tego podchodzisz, do tego wyzwania, bo krążą takie opinie, że jednak kierowcy wyścigowi to na asfalcie owszem sobie radzą, natomiast na luźnej nawierzchni może już być różnie.
E, chodzą takie opinie i tak naprawdę nie wiem, czego się spodziewać. E, oczywiście e, parę razy miałem okazję pojeździć na nawierzchni szutrowej, jeździłem dużo na śniegu, ale e, było to pojedyncze i, i bardzo krótkie pojeżdżawki. E, tak naprawdę rajdy, jeśli chodzi o, o dyscyplinę, mają dużo więcej trudności niż sądzę sama nawierzchnia i dużo więcej rzeczy, które będę odkrywał w trakcie sezonu niż, niż sama zmiana nawierzchni i jeżdżenie po szutrze. Uważam, że będzie dużo więcej i dużo ciężej poznać i nauczyć się innych rzeczy, które właśnie charakteryzują dyscyplinę rajdów tak trudną i, i, i tak naprawdę doświadczenie jest tutaj bardzo ważne, dużo bardziej ważniejsze niż, niż, niż wyścigi. W wyścigach dla porównania jest, jedziemy wyścig w Barcelonie, sobie wynajmujemy tor na jeden dzień miesiąc przed tym wyścigiem, jeździmy do upadłego, tak naprawdę można i w czasie jednego dnia zrobić sześćset siedemset kilometrów na, na jednym torze, na, w jeden dzień. Poznajemy ten tor, ustawiamy auto, przyjeżdżamy miesiąc później na wyścigu i okej, zmienia się na przykład pogoda, zmieniają się warunki, ale tak naprawdę jeśli chodzi o kierowcę, ten kierowca wszystko wie. W rajdach wszystko jest tak naprawdę dla mnie niewiadomą i tutaj mógłbym odpowiedzieć, jakie mam odczucia, jeśli chodzi o szuter, ale i tak te odczucia i, i według mnie moja opinia e, <laughs> może się dużo zmienić, jeśli e, wyjedziemy na pierwszy O S. E, mamy zaplanowane testy oczywiście przed Portugalią, e, które na pewno będą bardzo ważne, ale jednak e, e, O S-y rządzą się swoimi prawami i, i całkiem inaczej jest stanąć na starcie O S-u którego się nie zna, a przejechać na przykład po raz kilkanaście dany fragment trasy na odcinku testowym, który tak naprawdę po trzech, czterech przejazdach dla mnie się staje torem, ponieważ zaczyna się kojarzyć zakręty, zaczyna się kojarzyć miejsca, pamiętać tak naprawdę trasę i, i już nie jest to tak naprawdę rajdowanie, a jest to przejeżdżanie danych fragmentów trasy, a, a, a na rajdzie nie ma czegoś takiego. Na rajdzie musi być stuprocentowe zaufanie do opisu, do opisu, który musimy razem z Maćkiem sporządzić, co też nie będzie łatwe, ponieważ samo przejeżdżanie, opisywanie trasy jest bardzo wyczerpujące i trzeba utrzymać bardzo wysoką koncentrację i nie ma miejsca na błędy. A niestety te błędy w opisie dopiero widać w trakcie przejazdu ostrego, czyli tak w rajdzie, w, w rajdówce. Także jest to naprawdę duże wyzwanie i sądzę, że naj, najcięższą rzeczą, która mnie czeka w tym sezonie, jest właśnie pracowanie nad opisem i tutaj będzie, sądzę, największe pole do poprawy, do manewru i, i to będzie klucz do naszych też wyników i do naszych, naszej współpracy.
No właśnie, Maćku, ty jesteś bardzo doświadczonym pilotem, w odróżnieniu od mało doświadczonego jeszcze relatywnie w rajdach Roberta. Masz na koncie całą masę startów w Mistrzostwach Europy, występy w Mistrzostwach Świata. Powiedz, jak ty podchodzisz do tego sezonu, jakie to jest dla ciebie wyzwanie i czy rzeczywiście widzisz tutaj pole do poprawy w tym miejscu, o którym mówi Robert?
Po pierwsze, dzień dobry Państwu, miło Was wszystkich widzieć, <laughs> bo się nie przywitałem na początku. Jest to dla mnie wyjątkowo ekscytujący sezon. Po tym, jak jedenaście lat spędziłem w jednym zespole z jednym kierowcą, tak teraz przesiadam się do chyba, myślę, że najszybszego kierowcy w Polsce, to się okaże, albo na świecie. I będzie na pewno dużo pracy, którą musimy wykonać. Musimy się nauczyć razem współpracować, zapisywać trasę, potem szybko jechać. Robert mówił, że nie ma miejsca na błędy i faktycznie tego miejsca nie ma. Mam nadzieję, że to moje doświadczenie i te lata spędzone w rajdówce pomogą, pomogą nam jak najszybciej od, odnaleźć właściwy rytm i, i to będzie coś, co przyjdzie łatwo i naturalnie.
Robert, ty oczywiście podkreślasz, mówisz cały czas, że to jest sezon przede wszystkim, przynajmniej jego początek, na naukę, na zdobywanie doświadczeń, ale pamiętam, powiedziałeś mi kiedyś, że zdobywanie doświadczeń nie polega na tym, żeby sobie jechać na trzecim biegu spacerowym tempem i odpuszczać. Czy jednak z tej sportowej strony, ze sportowego punktu widzenia stawiasz sobie też jakieś cele, jeśli chodzi o wyniki, czy też o samo tempo jazdy?
No tak, zbieranie doświadczenia to jest Zależy jak dla kogo. Są różne techniki zbierania doświadczenia. Niestety, żeby stać się jednym z najlepszych na świecie w poszczególnych dyscyplinach, czasami te doświadczenie, zbieranie doświadczenia mogą być w cudzysłowie bolesne i mogą, wiadomo, jeśli jedziemy wolno i podróżujemy sobie turystycznym tempem, jest dużo, jest dużo mniejsze prawdopodobieństwo, że coś się wydarzy i dużo mniejsze, mniejsze prawdopodobieństwo, że niedociągnięcia wyjdą. E, oczywiście to nie będzie tak, że my sobie staniemy na pierwszym O S-ie e, i sobie powiemy, no to, znaczy powiemy, <laughs> ja zadecyduję, ale e, nie, nie może tak być, że e, razem z Maćkiem będziemy podejmować ryzyko. To ryzyko musi być oczywiście skalkulowane, ponieważ sporty samochodowe nie są, e, no, jakieś ryzyko się wiąże z uprawianiem ich, ale to ryzyko musi być kontrolowane i na pewno doświadczenie Maćka, zgranie się, które Maciek podkreślił, sądzę, że przyjdzie dosyć łatwo, będzie bardzo ważne, ale to stopniowo będziemy w stanie ocenić i będziemy stopniowo w stanie ocenić, jak szybko będziemy mogli podróżować, w cudzysłowie dosyć bezpiecznie, ponieważ jest to najważniejsze. Tak jak powiedziałem, jest, są dwie rzeczy. Kierowca, który jest poza autem, który zawsze no, podchodzi do tego chłodno, przynajmniej ja, i kierowca, który jest w aucie, który dąży do polepszania się, dąży do perfekcyjności. Tak naprawdę perfekcyjnego przejazdu w, w rajdach nie ma, w wyścigach jest to, jest to do wykonania, ale jest to może perfekcyjne okrążenie. Mi się udało może przejechać dwa, trzy razy w mojej karierze. Zawsze w cudzysłowie śmieją, śmieję się z, z mówienia, że ktoś przejechał dany O S, nie da się szybciej. Ja jestem w stanie udowodnić wszystkim, chociaż, że ponieważ wychodzę z toru, gdzie na torze się właśnie dąży maniakalnie do tej perfekcyjności, każde pół na godzinę wejście szybsze w zakręt jest bardzo ważne. W rajdach sądzę, że nie ma tego. Jest dużo bardziej promowane doświadczenie, improwizacja. Oczywiście im mniejsza improwizacja, im wszystko bardziej pod kontrolą, im wszystko bardziej jest zrobione blisko tej perfekcyjności, tym jest lepiej. Dlatego sądzę, niektórzy kierowcy wygrywają, niektórzy są drudzy, niektórzy przegrywają, ale no, jest każdy sport, ktoś wygrywa, ktoś przegrywa. My startujemy w, teraz w no, najtrudniejszych rajdach Mistrzostw Świata.
I na pewno będziemy mieli duże wyzwanie, które nie będzie tylko jeśli chodzi o wyzwanie, żeby przejechać jak najszybciej ten O S, tylko będzie to wyzwanie, żeby ten O S przetrwać, żeby dojechać do mety, żeby dbać o auto, żeby zobaczyć, jak się zmieniają warunki na drodze. A te wszystkie rzeczy, tak jak powiedziałem, wyjdą w praniu, nie ma żadnych symulatorów, tak jak jest na przykład w Formule jeden. I niestety, a niestety albo i, i stety, hmm, ten sezon jest poświęcony tylko i wyłącznie nauce.
Panowie, ostatnie pytanie z mojej strony. Robert, zdaję sobie sprawę z tego, że ten temat i tak by się pojawił przy okazji pytań z sali, więc wezmę to na siebie, zadam to pytanie i miejmy już ten temat na dzisiaj z głowy. Jak wygląda twoja sprawność twojego organizmu, jeżeli chodzi o prowadzenie aut innych niż rajdowe, to znaczy jednomiejscowych wyścigówek?
<laughs> No tak, tu pan prezes powiedział, że był na wyścigu na Hungaroring. Ja dałbym wszystko, żeby wrócić na ten Hungaroring i nie wrócić tak naprawdę w autach turystycznych, tylko wrócić w autach jednomiejscowych i to nie w jednomiejscowych dla pojechania sobie dla fanu, ale w, no, w najwy-, najwyższej kategorii, czyli Formułę jeden. Sądzę, że nie jest na miejscu rozmawianie dzisiaj o Formule jeden, ale są pewne, można powiedzieć, są małe światełka w tunelu, że kiedyś, może nie za rok, może nie za dwa lata, miejmy nadzieję, że im szybciej, tym lepiej będę w stanie pojechać na Hungaroring i to dobrym tempem podróżować bolidem Formuły jeden. Powiem tak, gdybyśmy mówili na przykład o Barcelonie, sądzę, że jutro mogę jechać i testować bolid Formuły jeden w Barcelonie. I nie będę miał większych problemów, jeśli chodzi o moją prawą dłoń i prawą rękę w prowadzeniu bolidu Formuły jeden. Jeśli pojedziemy do Monte Carlo i spróbujemy to zrobić, to będzie to dużo trudniejsze i wręcz niewykonalne na dzień dzisiejszy, ale tak jak powiedziałem, dla mnie jest bardzo ważne po tym okresie wrócenie do startów w jak najwyższym poziomie, jeśli chodzi o sporty samochodowe. Kiedyś powiedziałem w jednym wywiadzie, że będę starał się robić wszystko, żeby wystartować w, w pełnym cyklu w mistrzostwach jak najwyższej rangi i sądzę, że słowa dotrzymałem, ponieważ start w Mistrzostwach Świata jest na pewno czymś, Co sądzę, tylko Formuła jeden jest wyżej, chociaż nawet nie wyżej, ponieważ jest to inna kategoria, inna dyscyplina, także jakbyśmy tutaj porównywali jeden z najbardziej popularnych maratonów świata i, i bieg sprinterski na sto metrów na olimpiadzie, także ciężko jest porównać te dwie dyscypliny. Tak samo jest z rajdami, wyścigami i e, odbyłem, tak jak większość wie, parę testów w samochodach z dachem. E, odbyłem ich dużo więcej niż większość tutaj wie, ale e, <laughs> to ogólnie jest moja charakterystyka, że niekoniecznie staram się robić wszystko, żeby to wychodziło jak najlepiej i, i oczywiście tutaj w cudzysłowie przepraszam, jeśli nie odzywałem się przez dłuższy czas, ale było to w cudzysłowie też wymagane przez mój stan zdrowia i nie tylko, ponieważ przechodziłem przez bardzo trudny okres i każdy wyjazd na tor, każde podróżowanie rajdówką pomagało mi się poprawić, nie jako kierowca, tylko poprawić jako, jako stan zdrowia i rehabilitacji. Ta rehabilitacja będzie trwała, dlatego też w tym sezonie muszę też pamiętać, że pewnych rzeczy dopiero się dowiem w trakcie sezonu.
Szanowni Państwo, w takim razie oddaję Wam głos. Proszę o zadawanie pytań, z tym, że chciałem jeszcze podkreślić, że to jest jedyna okazja do zadawania pytań Robertowi ze względu na napięty harmonogram. Później wywiady tak zwane jeden na jeden nie będą już możliwe. Mamy tutaj na sali dwa mikrofony, także proszę, jeśli ktoś chce zadać pytanie, proszę podnieść rękę.
Łukasz Cegliński. Przede wszystkim, Robert, dobrze Cię widzieć w dobrej formie. Fajnie, fajnie, że wracasz. Y, Powiedz mi, bo mm, startowałeś już w mniejszych rajdach, odbywałeś testy, o których tutaj wiele opowiadałeś, ale y, ten cykl, który niebawem zaczniesz, y, czy to jest taki, mm, traktujesz to jako taki duży powrót, czy to jest po prostu etap, y, który, który obserwujemy od, od kilku miesięcy, właśnie te testy, mm, mniejsze rajdy? Czy to jest coś większego, co się zaczyna, czy traktujesz to jako kolejną rzecz do, do wykonania?
Tak naprawdę e, e, większość kibiców, sądzę, nurtuje, dlaczego rajdy, a nie wyścigi, dlaczego e, takie rajdy, a nie inne. E, tak naprawdę jest to tylko i wyłącznie moja decyzja e, podjęta, e, która <laughs> tak naprawdę nie była łatwa i e, sądzę, że jest to start nowego etapu e, w mojej karierze, ponieważ e, e, z jednej strony wszystko, co zawsze robiłem, starałem się robić w jak najlepszym, jeśli chodzi o sposobie, w jak najlepszy sposób, poświęcać się temu w stu procentach i tak będzie z rajdami. Dlatego <laughs> partnerzy i, i, i Maciek mogą spać spokojnie, że moje podejście do, do tego, co jest przed nami, będzie takie, jak było przed wypadkiem, czyli poświęcenie się temu w stu procentach i tak naprawdę wszystko, co robiłem zawsze w moim życiu, było poświęcone mojej pasji, czyli samochodom.
Powiedziałbym wyścigom, dlatego teraz są to rajdy. Z drugiej strony to nie jest tak, że wyścigi całkiem już odpuściłem, ponieważ jest to bardzo możliwe, że w tym sezonie będę często gościł też na torze. Może nie będą to wyścigi, jeśli chodzi o starty, ale będą to testy. Te testy na pewno będą też ważnym czynnikiem, jeśli chodzi o moją rehabilitację, o, o, o zobaczenie, jak moje ciało reaguje i jak się poprawia. Ale one tylko i wyłącznie będą, jeśli czas na to pozwoli, jeśli harmonogram na to pozwoli i jeśli nie będą przeszkadzały programowi, którym tak naprawdę podjąłem się wykonywać i, i cieszę się, że jestem częścią tego programu, który, tak jak Marek tutaj powiedział i pan prezes, na pewno, miejmy nadzieję, przyniesie nam dużo satysfakcji. Mnie na pewno, Maćkowi sądzę też, ponieważ my jesteśmy w aucie, także praktycznie każda chwila spędzona w aucie jest to, są to duże emocje i jest to duży fan, ale też kibicom, naszym partnerom i mam nadzieję, że spotkamy się może pod koniec roku, może wcześniej, pewnie z niektórymi wcześniej w trakcie rajdów i będziemy w stanie mówić, opowiadać o dużo, o dużych wrażeniach, dużych przeżyciach i miejmy nadzieję, że też dostarczymy dużych wrażeń naszym kibicom, ludziom, którzy będą nam kibicować, którzy są kibicami motorsportu.
Piotr Kwiatkowski, Eurosport, Onet kropka P L. Na tej liście startów, które widzieliśmy, jest start Polski i to będzie dla ciebie taki pierwszy chyba poważny start przed polską publicznością. Czy jakoś jesteś podekscytowany wyjątkowo przed tym rajdem? Czekasz na to? Jak odbierasz ten, ten występ w rajdzie Polski?
Będzie to pierwszy start po dłuższej przerwie, ponieważ sądzę, nie jest, nie byłoby fair nazywaniem mniejszej ważności Mistrzostw Polski kartingowych, w których startowałem od dziewięćdziesiątego piątego do dziewięćdziesiątego ósmego roku. Sądzę, że tu może większość nawet nie wie, że startowałem w, w tak młodym wieku w, w Mistrzostwach Polski. Jeździliśmy z rodziną po całej Polsce, po całej Polsce startować, no umówmy się, okej, w mniejszej randze wyścigach, czy też imprezach sportowych, ale w wieku dziesięciu lat dla tak młodego człowieka były to bardzo ważne imprezy. Jeśli chodzi o rajd Polski, na pewno będzie to dla nas, dla Maćka pewnie mniejsze, ponieważ już startował i jest przyzwyczajony do startu w Polsce. Dla mnie będzie to duże przeżycie. Na pewno Miejmy nadzieję, że rajd Polski zostanie w mojej pamięci na długo jako bardzo miły i bardzo sympatyczny rajd i, i że mieliśmy dużo zabawy. Do tego czasu sądzę, będę w stanie już podróżować rajdówką na, i będziemy w stanie z Maćkiem współpracować bardzo dobrze na wysokim poziomie. Także na pewno też ambicje będziemy mieli spore na ten rajd. Ale należy pamiętać też, że będzie to na, dla nas rajd, tak jak oprócz tego, że będzie w Polsce i jest to duże znaczenie dla nas, będzie to rajd dla nas nowy. Na pewno będzie mnóstwo kibiców, jest zresztą jak zawsze na rajdzie Polski. No i miejmy nadzieję, że też w jakimś stopniu będziemy w dobrych nastrojach po rajdzie, ponieważ każdy wie, że dobre nastroje po rajdzie zależą od wyniku. <laughs> Także sądzę, że tak jak powiedziałem, w tym okresie w mojej głowie, w moim planie jest, że, że będę w stanie w drugiej części sezonu już walczyć o, o, o czołówkę i, i to będzie na, na pewno nasz cel.
Robert, przede wszystkim gratuluję powrotu do, rywaliz- do rywalizacji na najwyższym poziomie. E, Chciałbym zapytać, bo nie jest tajemnicą, że o podpis na kontrakcie twój walczyli także M-Sport i po części też M- y, Mercedes, tak? Chciał cię ściągnąć do T M-u. E, Chciałem zapytać, co zdecydowało, że Citroen y, wygrał tę rywalizację o twój podpis?
<laughs> Tak naprawdę nie będę zdradzał może technik, jakie użyłem, żeby zadecydować o, o mojej decyzji, znaczy podjąć moją decyzję, ponieważ nie były za bardzo innowacyjne. Doszedło do, <laughs> po dłuższym rozmyślaniu i te rozmyślania tak naprawdę długo trwały. Przełomowym momentem tak naprawdę był test, jeśli chodzi o D T M i tak naprawdę pierwszą decyzją było, w którym kierunku chcę iść, w który kierunek będzie dla mnie najlepszy, jeśli chodzi o moją, moje przygotowanie na dalsze sezony i który kierunek tak naprawdę pozwala na rozwijanie mojej osoby jako kierowcy, czyli tak naprawdę sądzę, każdy sportowiec z roku na rok się uczy, każdy sportowiec z startu na start zdobywa jakieś nowe doświadczenia i, i, i jeśli jak zdecydowałem o rajdach, to automatycznie prowadziłem inne roz, rozmowy też z innymi zespołami, ale razem z, z partnerami złożyliśmy taki pakiet, który według mnie dawał mi najlepsze szanse, jeśli chodzi o rozwój kierowcy i dlatego taka, a nie inna decyzja.
Filip Kapica, Filip Kapica. Panie Robercie, jakby mógł pan wskazać, co wiąże się dla pana z większym wysiłkiem, tak z autopsji? Weekend w Formule jeden czy trzydniowy rajd? Dziękuję.
No i tutaj pierwszy błąd. Rajdy nie są trzydniowe, ponieważ
Ale miał pan w kalendarzu taki zapisany, tutaj między innymi od trzydziestego pierwszego dnia miesiąca do drugiego.
tak, ale na przykład widzi pan, rajd, jeździmy rajdówką trzydniowej, a tak naprawdę się zaczyna już dużo wcześniej, ponieważ rajdy, cały weekend rajdowy, w cudzysłowie cały tydzień rajdowy, zaczyna się od poniedziałku z zapoznaniem z trasą, czyli przejeżdżamy normalnym cywilnym autem i opisujemy każdy odcinek, każdy metr O S u, na którym później będziemy startować. I tak naprawdę z doświadczenia małego, z, z moich startów rajdowych wiem, że <laughs> jak się zaczynał rajd, to jak wsiadałem do rajdówki, to, to tak jakbym odżył, ponieważ zapoznania są bardzo wymagające, bardzo długie i bardzo zdradliwe, na których trzeba utrzymywać bardzo wysoką koncentrację, szczególnie jak widzi się dane O S-y po raz pierwszy, a tak będzie w naszym przypadku zawsze. I na pewno jeśli chodzi o wysiłek umysłowy, koncentrację, rajdy są innym wysiłkiem, ponieważ ten wysiłek jest rozłożony na dużo więcej dni, na dużo więcej czasu. W Formule jeden tak naprawdę mamy maksymalną koncentrację na kwalifikacjach, maksymalną koncentrację przez półtorej godziny wyścigu, czy nawet do dwóch godzin i, i się kończy. W rajdach ta koncentracja musi być utrzymywana tylko i wyłącznie na O S-ach. Poza nimi no nie, nie należy nawet nie należy się koncentrować, ponieważ na dojazdówkach czy też w serwisie trzeba nabrać energii na kolejne O S-y. Te rajdy trwają średnio trzy dni, czyli trzy dni spędzamy w rajdówce. Są to długie dni, ponieważ Portugalia, jedziemy na jeden O S do Lizbony, przejechać trzy kilometry bodajże? trzy kilometry. trzy kilometry O S-u w Lizbonie. Jedziemy, dojazdówka ma najpierw dwieście, chyba dziesięć kilometrów, a później wracamy dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów. I oczywiście podróżowanie tak długi czas rajdówką, nawet jeśli nie jesteśmy na O S-ie, nie, no nie należy do e, <laughs> przyjemnych podróży, e, ale w Formule jeden na przykład takich rzeczy nie ma. W Formule jeden jest maksymalna koncentracja przez półtorej godziny. E, tak naprawdę nie można się zdekoncentrować na ułamek, ponieważ e, wszystko się dzieje bardzo szybko, e, wszystko trzeba mieć pod kontrolą. W rajdach też tak jest. E, najdłuższy O S, który jechałem do dnia dzisiejszego, bodajże miał trzydzieści pięć kilometrów.
na asfalcie. W Portugalii już będziemy mieć O S pięćdziesięciodwukilometrowy, który tak naprawdę pojedziemy czterdzieści minut, może trochę mniej, może trochę więcej, co będzie już dużym wyzwaniem, jeśli chodzi nie tylko o wysiłek fizyczny, ale też umysłowy.
Czy mamy jeszcze jakieś pytanka z sali? Nie widzę, nie słyszę, zatem dziękuję za tę część naszego spotkania. Panowie, zapraszam was jeszcze tutaj na skraj sceny.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze minutka dla fotoreporterów. Ja przypominam jednocześnie, że pan prezes Paweł Olechnowicz, pan Marek Nawarecki i Maciek Baran będą do państwa dyspozycji tutaj właśnie na tej scenie już za chwilkę do przeprowadzania wywiadów indywidualnych.